Gratuluję. Właśnie podjąłeś bardzo ważną decyzję w swoim życiu. Chcesz zdobyć nowe kompetencje, chcesz zostać trenerem personalnym i chcesz zacząć zarabiać na swojej pasji. Wybrałeś podręcznik, w którym uczę Cię, jak zostać świetnie zarabiającym trenerem personalnym. Już kilka tysięcy osób skorzystało z wiedzy z moich produktów, ale tylko dla osób, które zaufały mi w tym momencie i które zdecydowały się na zakup tego podręcznika, mam specjalną, dodatkową, ale spokojnie, spokojnie, zupełnie niezobowiązującą ofertę. Wszystkie informacje znajdziesz poniżej, ale teraz w kilku zdaniach opowiem Ci, co dla Ciebie przygotowałem. W ramach tego dodatku otrzymasz e-book Biblia trenera personalnego, czyli wszystko to, o czym musisz wiedzieć, chcąc zostać trenerem personalnym. E-book podzielony jest na 4 rozdziały: marketing, sprzedaż i praca z klientem, biznes trenera personalnego oraz rozwój trenera personalnego. Ten podręcznik powstał we współpracy z setkami trenerów personalnych. Znajdują się w nim odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, które otrzymywałem od trenerów personalnych na przestrzeni lat. Nie znajdziesz na rynku bardziej kompleksowej książki na temat trenerskiego biznesu. To absolutne must have, jeśli chcesz zostać trenerem personalnym i jeśli chcesz zarabiać w branży fitness. Drugi produkt to kurs Personal Trainer Pro Marketing i Social Media, czyli kurs dla trenera personalnego z zakresu marketingu. Ten kurs krok po kroku przeprowadzi Cię przez zawiłości marketingu internetowego i pokaże Ci sposoby i techniki na pozyskiwanie klientów na treningi personalne bez dużego budżetu. Zatem czekam na Twoją decyzję i czekam na informację, kiedy zdobędziesz nowych klientów i zaczniesz zarabiać, będąc trenerem personalnym.